Życzę samych pozytywnych chwil. Kłaniam się nisko. Dziękuję bardzo.
Paliłem od lat. Jak smok.
Myślałam, że nigdy nie rzucę, ale w końcu kupiłam Desmoxan.
Kuracja Desmoxanem trwała tylko 25 dni, a nie paliłem już po 5.
Już mnie nie ciągnie do nikotyny. Wreszcie jestem wolnym człowiekiem.
Nie czekaj. Też kup Desmoxan i rzuć palenie.
To prostsze niż myślisz.
Desmoxan. I już nie palisz. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Nie gadaj. Dla mnie najlepszy jest Regenerum. Ten peeling do ust. Usta są mocno nawilżone i miękkie.
Nie muszę co chwilę smarować ust. I nawet zimą nie mam suchych skórek.
Bo Regenerum ma, wiesz, te drobinki peelingujące. Przez to super wygładza usta i naturalnie je powiększa.
Regenerum, regeneracyjny peeling wzmacnia barierę hydrolipidową ust, zapewniając im długotrwałe nawilżenie. Regenerum to gwarancja pięknych ust. Regenerum, pełna regeneracja.
Silne uczucie zatkania i ból przy pochylaniu. Gdy masz problem z zatokami, działaj zdecydowanie. Weź nowy Ibuprom Zatoki Max. Z dwoma składnikami w maksymalnych dawkach zwalcza dwa objawy. Odblokowuje nos i zatoki, uwalnia od bólu na długo.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Nowy Ibuprom Zatoki Max. Odblokowuje nos i zatoki.
Sprawdzić i zobaczyć, czy rzeczywiście czasami kobiety właśnie posuwają się w tym.
Czyli Mogą.